Czy wiesz, że kolce lodowe mogą uratować Ci życie, gdy lód się pod Tobą załamie? Kolce lodowe asekuracyjne do samoratowania. Kolce lodowe należy dopasować, po czym zawiesić na szyi, tak aby znajdowały się wysoko na piersi. Kolce lodowe są istotnym elementem bezpieczeństwa na pokrywie lodowej. Znajdują zastosowanie w ratownictwie, wędkarstwie podlodowym oraz u osób uprawiających różne aktywności na zamarzniętych akwenach. Zatem przejdźmy do tego, jak użyć kolcy lodowych. Zachowaj spokój, wyrównaj oddech, zasygnalizuj gwizdkiem, że potrzebujesz pomocy. Odwróć się w stronę, z której przyszedłeś. Wyjmij kolce i wbij ostre końce w lód, możliwie daleko od krawędzi. Pracując nogami, przyjmij możliwie pozycję poziomą. Podejmij próbę wydostania się na powierzchnię lodu. Czołgaj się, wbijając kolce daleko przed siebie. Stań na nogi dopiero po upewnieniu się, że lód ponownie się nie załamie. Jak najszybciej zejdź z pokrywy lodowej. Przy kolejnym zarwaniu może zabraknąć siły, aby się wydostać.